Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Szydełkiem Wyczarowane. Ja mam na imię Klaudia i dzisiaj zapraszam na odcinek amigurumi, czyli wstęp do szydełkowania oraz do tworzenia projektów. Dzisiaj będziemy odejmować oczka, czyli jeżeli we wzorze gdzieś macie pokazane increase, decrease, przepraszam, to oznacza, że trzeba odjąć oczka w danym rzędzie. I przykładowo mamy, że w pierwszym półsłupku mamy wykonać półsłupek, a następnie musimy zmniejszyć nasz obwód robótki o dwa oczka, czyli przez kolejne dwa półsłupki przerabiamy po prostu półsłupek łączony górą. W kolejnym półsłupku wykonujemy jeden półsłupek i teraz ponownie odejmujemy, czyli wbijamy się pod kolejny półsłupek, przeciągamy niteczkę i nie wykańczamy, wbijamy się pod kolejny półsłupek, przeciągamy niteczkę i przez wszystkie trzy. I w ten sposób właśnie odejmujemy nasze oczka. Jak widzicie, robótka nam się zaczyna wyginać do góry, co oznacza, że nasze oczka są pomniejszane. I w ten sposób możemy wykonywać rządek dalej. Mam nadzieję, że te tutoriale są dla Was pomocne. Życzę Wam oczywiście przyjemnego szydełkowania i dużo wspaniałych projektów. Pozdrawiam Was cieplutko i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!